Urodziło mi się dziecko. Miałem kiedyś przypał związany ze szkołą z własnej głupoty. Otóż moja mama, rodzona mamusia, osobiście rozpuściła wśród moich kumpli z gimnazjum wieść, że mam dziecko. A było to tak. Nie wiem, ilu z widzów wie, ale gdy miałem piętnaście lat, dowiedziałem się, że będę mieć rodzeństwo. Był to dla mnie niemały szok. W końcu jak to ja nie będę jedynakiem? W każdym razie nie podzieliłem się z nikim z moich znajomych tą informacją. Nawet mój najlepszy kumpel się o tym ode mnie nie dowiedział. Czemu? Tego nie wiem. Jakoś tak wyszło. Ale nikogo do domu w okresie ciąży mojej mamy nie zapraszałem. Wolałem spotkać się ze znajomymi na mieście, czy iść do kogoś. Tak, aby na tamten moment ciąża mojej mamy została tajemnicą. Ułatwiał mi to fakt, że moja mama wtedy nawet na zebrania nie chodziła, bo się źle czuła. Nie spodziewałem się jednak, że moja mama widzi moje zachowanie i planuje na mnie zemstę, cierpliwie czekając na okazję. Któregoś dnia, gdy moja siostra miała mniej więcej miesiąc, przyszedł do mnie mój kolega. Mnie akurat wtedy niestety nie było w domu, bo byłem na spacerze z psem. Kolega podobno zdziwił się na widok niemowlaka u mnie w domu, więc moja mama powiedziała mu, że to moje dziecko i ona się nim zajmuje. Wymyśliła krótką historyjkę, że nie mówiłem nikomu w szkole, że zaliczyłem tak zwaną wpadkę, bo było mi głupio i się wstydziłem przed znajomymi, że będę mieć dziecko w tak młodym wieku. Kolega oczywiście uwierzył w tę historię, bo niby czemu miał nie uwierzyć. Widział niemowlaka u mnie w domu, a mojej mamy w ciąży nigdy. Zresztą historia miała swój sens, bo po co miałbym ukrywać to, że będę mieć rodzeństwo? Poza tym powiedziała mu to moja własna mama. Osoba dorosła i poważna. Powiem tak, trochę mi czasu zajęło przekonywanie kolegów z klasy, że to nie jest moje dziecko. Grałem na bug M C kropka P L. Polecam komendę FreeSVIP.